Cześć, dzisiaj powiem Wam o nowej głowicy, którą robię do Sazana Mark III. Na razie ona jest w takim stanie, jak tutaj widzicie. Oczywiście będzie to jeszcze dokończone, no ponieważ nie zdążyłem wszystkiego zrobić. Głównie co jest do zrobienia, to tak. Ten oto element jest póki co tylko zapodkładowany, a będzie pomalowany na czarno. Jest ta głowica zrobiona podobną metodą jak głowica normalna od Sazana. Jest też nowy element rury i cała idea jest taka, że do środka może wejść na przykład nadajnik od radionamiaru. On się tam wkłada w środek i można zamknąć to tym elementem. On ma jeszcze w środku otwór, przez który tutaj wejdzie antena do końca. I w ten sposób jest nadajnik umieszczony w rakiecie. Brakuje jeszcze tutaj od dołu jakiegoś uchwytu na linkę. No i jak już mówiłem, jeszcze będzie pomalowana ta plastikowa część. No ona będzie miała tutaj takie pewne wzorki, no ponieważ jest to butelka plastikowa. No i są też pewne ślady po klejeniu. Niestety superglue mi się rozlało i nie byłem w stanie tego jakoś sensownie wyszlifować. Ale całość tak się nakłada tutaj na rakietę i wtedy jest ona nieco wyższa. A tu jeszcze taka dwa elementy od Sazana połączone krótszą rurą. To na razie nie będzie nigdzie latać, ale tak stoi u mnie, więc coś takiego jeszcze mam. W najbliższym czasie będę miał dla Was jeszcze jeden odcinek odnośnie w sumie tej rakiety, ale nie tylko. Z czymś, co może Wam się spodobać, bo dzięki temu rakiety będą latały lepiej. Niektórzy może już wiedzą, o co chodzi, ponieważ współpracowałem z nimi, żeby to ogarnąć. No ale dowiecie się o tym, mam nadzieję, że za tydzień. Więc w dzisiejszym odcinku byłoby to tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Widzimy się za tydzień. Zachęcam do dania łapki w górę oraz subskrypcji kanału. A w opisie macie linki do serwera Discord oraz do Instagrama. No więc co? Cześć.